Cicha noc, święta noc.
O tej porze? Ciekawe kto.
Szczęść Boże! Czy jest jakieś puste miejsce przy stole?
Jest.
A mogę skorzystać?
Nie.
Dlaczego?
Tradycja mówi, że jedno zawsze musi być puste.
Tato, a dlaczego my zawsze spędzamy święta sami?
Yy, kiedyś spędzaliśmy święta z ciociami i wujkami, ale się pokłóciliśmy.
A o co?
Szkoda gadać. Gdybym wtedy wiedział to, co teraz, to bym do tego nie doprowadził. Jak mnie tylko wujek przeprosi, to na pewno się pogodzimy.
A może zadzwoniłbyś do niego teraz?
Synu, a co jeśli mnie nie przeprosi? Na kogo ja wyjdę? To nie jest takie proste, jak się wydaje.
Każdy z nas, przychodząc na świat, ma możliwość wykorzystania swojego potencjału. Każdy ma możliwość wygrania lub przegrania. Mówiąc o wygraniu lub przegraniu, nie mam na myśli ilości posiadanych dóbr, posiadanych pieniędzy czy zajmowanego stanowiska. Wygrywamy wtedy, kiedy jesteśmy autentyczni względem samych siebie. Wygrywamy wtedy, gdy jesteśmy prawdziwi i wrażliwi na siebie oraz prawdziwi i wrażliwi względem innych ludzi. Zaczynamy przegrywać, gdy zaczyna się w nas uaktywniać postawa, w której przestajemy być autentyczni. Wygrywający nie boją się samodzielnie myśleć i posługiwać się wiedzą. Potrafią oddzielić fakty od opinii i nie muszą znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Słuchają opinii innych, ale też potrafią wyciągnąć własne wnioski. Reakcje wygrywającego są odpowiedzią na sytuacje, w których się znajduje. Wygrywający jest obecny tu i teraz i potrafi zauważyć własne potrzeby oraz innych ludzi, a co najważniejsze, to potrafi podjąć decyzję, która będzie prawdziwa z tym, co czuje i myśli. Wygrywający wiedzą, że jest czas na agresywność i na bierność, na walkę i miłość, na pracę i zabawę, na płacz i radość, na obecność i wycofanie, na słowa i milczenie. Czas jest cenny dla wygrywających. Nie tracą go, lecz przeżywają tu i teraz. Życie teraźniejszością nie oznacza zapominania o przeszłości ani ignorowania przyszłości. Przeszłość jest znana i uwzględniana. Natomiast teraźniejszość przeżywana świadomie z realistycznym i ufnym nastawieniem wobec przyszłości. Nikt nie jest w pełni wygrywającym lub przegrywającym. Mówimy tutaj raczej o pewnej proporcji lub sytuacjach, w których któraś z tych postaw dominuje. Gdy mówimy o postawie przegrywającej, to mówimy o czymś zupełnie odwrotnym niż w przypadku postawy wygrywającej. Postawa przegrywająca nie jest obecna tu i teraz. Nie przeżywa tego, co się dzieje i tego, co czuje, tylko karmi się emocjami z przeszłości lub kieruje swoją energię na warunkową przyszłość. Co to znaczy w praktyce? Są trzy przestrzenie, które oddają charakter postawy przegrywającej. Pierwszą z nich jest skoncentrowanie swojej uwagi na przeszłość, by usprawiedliwić teraźniejszość. Gdy jesteśmy w tej przestrzeni, zaczynamy myśleć i komunikować się w następujący sposób. Gdybym tylko skończył studia, gdybym tylko poślubił inną, gdybym jechał wolniej, gdybym się więcej uczył, gdybym wtedy powiedział, gdybym wtedy.
No właśnie, gdybym wtedy coś zrobił, to teraz byłoby inaczej, a tak jest jak jest. Drugą przestrzenią w tej postawie przegrywającego jest skupienie się na przyszłości w taki sposób, by uwarunkować swoją zmianę wydarzeniami, które może kiedyś nadejdą. Kiedy dzieci dorosną, kiedy dostanę już nową pracę, to gdy tylko będę mieć więcej czasu, jak tylko skończę studia, to... Zauważmy, że ta przestrzeń pozwala na to, by nic nie zmieniać teraz, bo cały czas czekamy na to, co się wydarzy, zamiast być autentycznym i reagować na bieżącą sytuację, w której się znajdujemy. Trzecią przestrzenią w postawie przegrywającej jest przestrzeń uwarunkowana strachem. Można powiedzieć, że jest to życie w ustawicznym lęku przed nieuchronną katastrofą. A co jeśli stracę pracę? A co jeśli on mnie nie posłucha? A co jeśli mi nie wyjdzie? A co jeśli? No właśnie. Lepiej nie ryzykować i nic nie zmieniać, bo może wydarzy się coś, czego się boimy. Zbyszek w zaprezentowanym filmie łączy te wszystkie przestrzenie. Gdybym wiedział to, co teraz, to bym do tego nie doprowadził. Jak mnie wujek przeprosi, to na pewno się pogodzimy. Synu, a co jeśli on mnie nie przeprosi? Prezentuje w ten sposób pozycję przegrywającego, w której szuka wytłumaczeń na to, by nic nie zmieniać, zamiast wsłuchać się w to, co czuje i czego potrzebuje. Gdy tak zrobi, stanie się autentycznym i wygrywającym. Na przykład.
Tato, a dlaczego my zawsze spędzamy święta sami?
Yy, kiedyś spędzaliśmy święta z ciociami i wujkami, ale się pokłóciliśmy. Nie ukrywam, że brakuje mi tego. Źle się czuję z tym, że ich nie ma tutaj z nami.
A może byś do nich zadzwonił?
Dobry pomysł. Zadzwonię. Powiem, co czuję i że chciałbym się z nimi zobaczyć.
Myślisz, że to wystarczy?
Nie wiem.
Więcej udanych transakcji i mniej toksycznych relacji życzy zespół z psychologicznego punktu widzenia.